Grupa ludzi młodych, którzy formują siebie przez jakiś czas i mają dojść do takiego momentu, w którym poczują odpowiedzialność za innych, za wspólnotę Kościoła.
Ja, ja zostałem księdzem właśnie dzięki oazie.
Może ta przerwa też była mi potrzebna, bo ja sobie uświadomiłem, co mnie w tej wspólnocie pociągnęło lat prawie dwadzieścia temu.
I tam są doświadczenia, które zapadają w serce, za którymi się potem tęskni, jak się wraca potem do tego, do tej pogoni życia. Masz coś takiego? Szczęść Boże, kochani, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku Spragnieni Duchowości. Żebyście wiedzieli, co mój gość wygaduje przed włączeniem kamer, to myślę, żebyście wyjęli popcorn i zamiast oczekiwań na poważne dyskusje, to jest tak mało poważny człowiek. Aż dziwne, że w trakcie naszych rozmów mówi tyle poważnych rzeczy.
To prawda, sam się sobie dziwię.
Po raz trzeci spotykamy się z księdzem Piotrem Gadomskim.
W niedzielę o piętnastej, dobrze, że nie mam mszy po południu.
<laughs> W niedzielę o piętnastej rzeczywiście transmitujemy te, te odcinki. I dzisiaj chcemy dotknąć kolejnej przestrzeni, w której ksiądz Piotr się odnajduje i zresztą, która nas trochę rzeczywiście łączy, dlatego że oboje mamy tak, w ogóle mam taką, takie marzenie, żebyśmy na naszym kanale zrobili oprócz rozmów o takich różnych duchowych kwestiach, tak jak krytyka, tak jak religijność a pobożność, tak jak mówienie o świętych, to żebyśmy dotknęli też różnych wspólnot czy zgromadzeń i trochę je przybliżyli, opisali. Na przykład różne siostry zakonne, które opowiadają o swoim zgromadzeniu, czym one się nawzajem różnią, bo my na dobrą sprawę niewiele o tych zgromadzeniach wiemy. Podobnie jest ze wspólnotami religijnymi, ze wspólnotami formacyjnymi, szczególnie dla młodzieży. Z księdzem Piotrem wychowaliśmy się na oazie i tak się składa, że dzisiaj w ramach tej oazy diecezjalnej pracujemy razem. Ksiądz Piotr jest diecezjalnym duszpasterzem oazy Ruchu Światło-Życie, tak? Jak to się nazywa? Diecezjalnym moderatorem, tak? Bo tam nie wiem, jak tam ten, na tym skobelku tam napisać.
Tak to właśnie brzmi. Na tym skobelku moderator diecezjalny Ruchu Światło-Życie.
Trzeba napisać. Tak ma być napisane?
Albo moderator Ruchu Światło-Życie Diecezji Płockiej. No jak sobie życzysz.
To wybierzemy coś takiego godnego, żeby podkreślić twoje zasługi dla tej wspólnoty.
Pan Czesław.
Chciałbym, Piotrek, żebyśmy pogadali trochę o tym, bo akurat oaza wydaje mi się, że jest taką wspólnotą, która jest w Polsce znana. To znaczy, to była pierwsza wspólnota, yy, która, formacyjna, która gdzieś tam powstała. Ksiądz Franciszek Blachnicki, no pomimo tego, że to jest południe Polski, to jednak do nas też to mocno dotarło. Więc wydaje mi się, że oaza czy Ruch Światło-Życie to jest taka wspólnota, która generalnie jest znana, tak ogólnie kojarzymy, że a, to ta grupa młodzieży, ale tak na dobrą sprawę, jak pogadać o tym, co ta oaza robi, To niewiele chyba będzie osób, które wie, co, co powiedzieć. Piotrek, pierwsza sprawa. Co to jest grupa formacyjna?
Nie wiem. <laughs> Grupa formacyjna to jest wspólnota ludzi, którzy w jakiś sposób razem chcą pogłębiać swoją wiarę, przeżywają tą, tą, tą swoją relację z Bogiem, ale nie samodzielnie, tylko razem, nie?
Okej.
We wspólnocie.
Dobra. Mamy sobie parafię. W niedzielę o godzinie piętnastej jest msza święta w parafii.
U mnie nie ma.
Przychodzi oko... Dzięki temu jesteś tutaj dzisiaj z nami.
Dzięki temu jestem tutaj.
E, przychodzi sobie określona grupa ludzi. To są ludzie, którzy chcą tu być, to są ludzie, którzy chcą rozwijać wiarę, to są ludzie, którzy tworzą wspólnotę, choćby tą liturgiczną teraz podczas mszy świętej. Po co w takim razie jeszcze jakieś dodatkowe spotkania, jakieś dodatkowe, nie wiadomo, ćwiczenia, wyjazdy, adoracje, nabożeństwa, konferencje? Po co?
Jeżeli ktoś biega na przykład, dużo biega, startuje w zawodach, to żeby być, w cudzysłowie, lepszym od innych, to musi trenować, wyjeżdża na obozy przygotowawcze. Jeszcze najczęściej sobie dobiera trenera personalnego, który go poprowadzi. I to jest trochę tak jak w grupie formacyjnej. I to nie chodzi, tam, prawda, biegam i trenuję, żeby być lepszym od innych. Tu nie chodzi o to, żeby być lepszym od innych. Tu bardziej zależy mi na tym, żeby być bliżej kogoś, być bliżej Boga. Nie? I
Dobrze, dobrze, przepraszam, bo o tym w ogóle o wspólnotach i o formacji jest oddzielny odcinek, który już można zobaczyć na naszym kanale, możecie sobie cofnąć to. Ok. I teraz w tym kontekście mamy różne te, różnych tych trenerów personalnych i mamy różne podejścia do wiary, mamy różne akcenty. O tym mówiliśmy na, na poprzednim odcinku, o wspólnotach. Czym się w takim razie charakteryzuje wspólnota oazowa, czy szeroko mówiąc ruch Światło-Życie i jaki ten charyzmat nadał jej ksiądz Franciszek Blachnicki, czyli jej założyciel? Nie chcę tutaj mówić o historii powstania, tego jest masa w internecie. Pogadajmy, schodząc na ziemię, o praktycznych rzeczach.
to jest przede wszystkim grupa ludzi młodych, którzy formują siebie przez jakiś czas i mają dojść do takiego momentu, w którym poczują odpowiedzialność za innych, za wspólnotę Kościoła. I formujemy się w różnych, w różnej przestrzeni. To jest bardzo ciekawe w, w, w każdych rekolekcjach chociażby oazowych, tam jest masa szkół, nie, która gdzieś tam ma nas rozwijać. Formuję się liturgicznie, mam szkołę liturgiczną, idę na szkołę muzyczną, formuję swój śpiew, nie wiem, e, jest namiot spotkania, spotykam się z Bożym Słowem, mam swoje grupy dzielenia, idę, dzielę się swoją wiarą z innymi. I to wszystko ma mnie gdzieś doprowadzić do takiego momentu, w którym ja, ćwicząc, <laughs> już używając tej terminologii, ćwicząc siebie, swoją wiarę, w pewnym momencie poczuję się odpowiedzialny za innych.
I to ja będę innym pomagał się formować, gdzieś dojść do, do, do tego etapu, który, który ja miałem. To, co jest bardzo takie charakterystyczne dla wspólnoty oazowej, to są diakonie, które, do których ja się w pewnym momencie dołączam. Nie? Czyli ja zaczynam służyć w konkretnej przestrzeni.
Hmm.
Rozwijałem swoje talenty, patrzyłem, w czym jestem dobry i chcę w pewnym momencie dać siebie innym.
Okej.
Fajnie śpiewam i gram, idę do diakonii muzycznej. Nie?
Okej.
Mam taką wrażliwość na innych, idę do diakonii miłosierdzia.
Spróbujmy to w takim razie usystematyzować. Dla tych, którzy w ogóle nie wiedzą, czym oaza jest, mamy stopnie formacji, to znaczy najczęściej zaczyna się ta formacja w wieku dziecięcym, przez kolejne lata idziemy, robimy konkretny program formacyjny, trochę jak lekcje w szkole i w pewnym momencie zostajemy członkiem oazy, kiedy się ta formacja skończy i wtedy wybieramy dla siebie miejsce w diakonii. Diakonia to są grupy w ramach oazy, które służą Kościołowi. I w tej służbie mam się odnaleźć. W tej konkretnej diakonii, która jest mi najbliższa. Okej. W jakiej diakonii się odnalazłeś?
Muzycznej, wiadomo, nie? <laughs>
Poważnie pytam. Jak zostałeś, jesteś związany z oazą chyba w seminarium wcześniej, wcześniej, tak?
Nie, ja swoją przygodę z oazą zacząłem, kiedy przygotowywałem się do bierzmowania. To był dwa tysiące szósty rok.
No właśnie. I dlaczego?
Już prawie dwadzieścia lat minęło od tego czasu.
Dlaczego poszedłeś do oazy?
Dlatego, że miałem wspaniałą animatorkę, która przygotowywała nas do bierzmowania.
Która była ładna.
Był też, ale przede wszystkim była niezwykłym człowiekiem, pełnym radości, pogody ducha i to mnie zafascynowało.
Hmm.
Ja miałem takie często wyobrażenie, trochę jak dzisiaj młodzież, nie? Kościół, idziemy, złożymy ręce, pomodlimy się. Ja byłem ministrantem, to lubiłem Kościół, liturgię, to, to jakoś mnie kręciło. Ale miałem takie wyobrażenie Kościoła jako wspólnoty smutnej.
Mhm.
A ona mi pokazała Kościół jako wspólnotę radosną, ludzi młodych, którzy przygotowywali nam fragmenty Pisma Świętego, rozważaliśmy. I kiedyś przyszła i powiedziała, słuchaj, w Wielki Piątek czuwanie robimy przy grobie Pana Jezusa, byś przyszedł. I tak zaczęła się moja droga gdzieś tam oazowa, te, te już prawie dwadzieścia lat, dwadzieścia lat temu. I, i, i ja przez lata się odnajdywałem głównie w diakonii liturgicznej, nie? Te moje początki. To, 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 to na pewno. Później jak już jeździłem jako kleryk, no to ja byłem zawsze, bo członkiem czy nie, odpowiedzialnym czasami za diakonię wychowawczą, nie? To już jak rekolekcje domowego kościoła i małżeństwa jechały, trzeba było zajmować się dziećmi, no to mnie zawsze do diakonii wychowawczej trzy lata z rzędu dali takie to.
Dobra, słuchaj, bo zaczynam używać y, terminologii, która myślę, że nie jest zrozumiała. Powiedziałeś o domowym kościele.
Możesz to nam rozgraniczyć, drzewko zrobić? Co to, co to oaza, co to ruch światło życie?
Drzewko. Mamy, mamy ziarenko, człowiek, prawda, jako mały młody człowiek, mały, prawda, w podstawówce jedzie na rekolekcję, siejemy w glebę.
Co... A w, poprzed... A w poprzednich, w poprzednich odcinkach było tak merytorycznie, tak <laughs> mądrze. I dzisiaj to już jest...
Siejemy, ale przepraszam bardzo, siejemy w glebę, zacznie narosnąć, prawda, najpierw mały krzaczek, potem większy.
Dobrze. Ksiądz Franek Blachnicki wziął ziarenko, włożył w ziemię, to urosło.
<clears throat> Tak.
Teraz powiedz nam, jak te gałązki się układają.
Mamy, jeżeli chodzi o drogę formacji, zaczynamy od O D B, Oaza Dzieci Bożych, małe dzieci, O N D, Oaza Nowej Drogi, starsza kla-, starsze klasy szkoły podstawowej, O N Ż, Oazy Nowego Życia, to już starsza młodzież, która się formuje we wspólnocie, tak jest.
Szkoła średnia. Mhm.
I dochodzi w pewnym momencie do trzeciego stopnia.
Po, powiedzmy jeszcze oaza ewangelizacyjna, bo się może to pojawić, czyli takie trochę dla spóźnionych.
Tak.
Ci, którzy nie zaczęli O D B, a chcą dołączyć.
Którzy nie byli w O D B i w O N D, a chcą dołączyć, poznać oazę w wieku szkoły średniej.
Hmm?
Trzy stopnie O N Z, prawda, dochodzimy do momentu końca formacji podstawowej, zaczynamy działać w diakonii, rozwijamy się, jesteśmy animatorami odpowiedzialnymi za wspólnotę i przychodzi moment, w którym jesteśmy już, mówiąc brzydko, za starzy na to, żeby wciąż w tej oazie młodzieżowej być. Zaczynają się momenty, w których za-, za-, zakładają członkowie oazy rodzinę i wtedy najczęściej wstępują do domowego kościoła, czyli gałęzi rodzinnej ruchu Światło-Życie. Kilka małżeństw, najczęściej w obrębie parafii, spotykają się raz w miesiącu na spotkaniu tak zwanego kręgu. Te kilka małżeństw to jest krąg domowego kościoła parafialny. Potem tworzone są rejonowe, diecezjalne. Wyjeżdżają też na rekolekcje, często przeżywają te stopnie znów podobnie, ale już formują się wtedy razem rodzinnie. I jak domowy kościół wyjeżdża na rekolekcje, to jest tak specyficznie, że oni poza tym, że sami przeżywają rekolekcje, zabierają ze sobą chmarę dzieci najczęściej.
Chmarę.
Chmarę to jest słowo klucz. <clears throat> Ja, moje najpiękniejsze rekolekcje to były O N Z drugiego stopnia właśnie domowego kościoła.
Łączo, łączo. Aha, okej. Myślałem, że...
I były trzydzieści dwa małżeństwa, czyli razy dwa to są sześćdziesiąt cztery osoby i sześćdziesiąt troje dzieci. Prawda? I ja byłem odpowiedzialny za te sześćdziesiąt troje dzieci, co biedne dzieci.
Biedne dzieci.
I, i właśnie wtedy powstają diakonie wychowawcze, które zajmują się dziećmi, kiedy rodzice idą na spotkania swojego kręgu, kiedy, kiedy mają konferencję dla siebie czy swoją szkołę, to wtedy diakonia wychowawcza organizuje czas dzieciom.
Mm. Mhm. Tak jest. Pięknie to nam rozrysowałeś, super. E, w trakcie formacji jedną z takich podstawowych rzeczy to jest dziesięć drogowskazów dojrzałego człowieka.
Tak.
Hmm? E, możesz nam wytłumaczyć, no, nie będziemy opisywać teraz każdego drogowskazu, nie o to chodzi, ale ksiądz Franciszek Blachnicki Trochę tak jak jest dziesięć przykazań, które mówią o tym, jaki grze- co jest grzechem, czego nie popełniać, tak ksiądz Franciszek Blachnicki chciał w pewien sposób dopełnić te, te dziesięć przykazań takimi wskazówkami, co należy robić, aby, aby zbliżać się do Boga. To jest też pewien charyzmat, nie?
Ja myślę, że to bardzo tak dobrze obrazuje właśnie ten, to, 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 to powiedzenie, że to jest te dziesięć drogowskazów. I tak jakby wyruszamy w drogę. Te pierwsze drogowskazy są tak często czysto, <laughs> może teoretyczne to złe słowo, ale takie wprowadzające nas w typową inicjację życia chrześcijańskiego. Liturgia, Kościół, Maryja, sakramenty, nie? To gdzieś jest, to jest, to jest gdzieś ta, ta podstawa życia chrześcijanina. A ostatnie drogowskazy, mam takie poczucie, że, że gdzieś one mają nas już popchnąć trochę do życia, nie? Czyli buduję tutaj ten fundament.
To trochę jak w sakramentach, nie? Że mamy chrzest, komunia święta, spowiedź to jest dla mnie, łapie, a potem jest bierzmowanie, wychodzę dalej, nie?
Tak. Tak jest. Nowa kultura, nie wiem, mam iść ja tworzyć ten świat, zmieniać ten świat sobą.
Kapłaństwo, małżeństwo.
I to, to jest właśnie te drogowskazy. Ruszam w tę drogę, najpierw sam formułuję się, odkrywam, że jestem częścią wspólnoty Kościoła, poznaję rolę Ducha Świętego Maryi w moim życiu, odkrywam sakramenty, jak są dla mnie ważne. A potem widzę, że to ja mam iść głosić już, nie? Że to ja mam stać się tym, który to, co te fundamenty, które poznał, ma zanieść gdzieś, gdzieś innym i, i sobą zmieniać świat.
Mm. Mm, okej. Eee, jakbyś miał powiedzieć jedno najpiękniejsze, najgłębsze, najbardziej wartościowe dla ciebie wspomnienie z oazy. Nieważne, czy jako teraz moderatora, czy jako kleryka, czy jako uczestnika. Jeżeli mówimy o tym, że oaza to jest grupa, to jest grupa formacyjna, która po pierwsze tworzy wspólnotę, po drugie patrzy w tym samym kierunku i zbliża się do Boga, to, zna, to z naszego doświadczenia jest wiele momentów bardzo takich wręcz intymno-duchowych spotkań. Bądźmy szczerzy, ja mam na przykład takie doświadczenie. Ja, ja zostałem księdzem właśnie dzięki oazie. Pamiętam ten moment, kiedy byłem w kaplicy i, e, i rozmawiałem z Jezusem. I, I wtedy pamiętam, Słowo Boże do mnie bardzo mocno przemówiło. Nie będę czytał, bo to, to nie jest rozmowa dzisiaj o mnie, ale mm, jestem o tym przekonany, że gdzie indziej by to się nie wydarzyło. Nie dlatego, że ta oaza jakby tam to, to musiała być i bez tego ja bym nie był dobrym człowiekiem, tylko dlatego, że kiedy pojechałem na rekolekcję dwa tygodnie, zdystansowałem się od świata, przestałem słuchać tysiąca rzeczy, wtedy jeszcze nie było TikToka, ale tysiąca rzeczy, które mnie zajmują moją uwagę, to nagle znalazłem tyle czasu dla Pana Boga, że zacząłem Go bardziej słuchać. O to chodzi też w tych rekolekcjach. I tam są doświadczenia, które zapadają w serce, za którymi się potem tęskni, jak się wraca potem do tego, do tej pogoni życia.
Masz coś takiego?
Tak, ja miałem bardzo, bardzo takie trudne doświadczenie oazowe, jak Bogdan to wie, ja miałem długą przerwę dosyć oazową, siedmioletnią. Jeździłem, był taki moment, że już jeździłem na rekolekcje co roku, bo to się wpada w taki, taki rytm i jest takie pragnienie w pewnym momencie, żeby być. Nie wyobrażasz sobie człowiek wakacji, które przyjdą i ja nie pojadę na oazę. No i też tak miałem. Już potem jako kleryk czy diakon, właśnie jako tamta <laughs> diakonia wychowawcza z domowym kościołem. I moje ostatnie rekolekcje O N Z trzeciego stopnia domowego kościoła pod Zakopanem przeżywane. Było tam jedno małżeństwo, z którymi przeszedłem całą tą drogę formacyjną. Czyli spotykaliśmy się co roku na tych rekolekcjach. Jedynka, dwójka, trójka. Oni byli, Karolina Łukasz spod Białegostoku. I byli dla mnie tacy niezwykli. Mieli córeczkę małą Hanię, oczywiście w diakonii wychowawczej. Ona była przeurocza. Ja jako, jako tam członek diakonii wychowawczej gdzieś tam ją często spotykałem. I na tej trójce, na tym, na tym trzecim stopniu Karolina była w ciąży, takiej już zaawansowanej. O N Z, rekolekcje Oazy Nowego Życia trzeciego stopnia charakteryzują się tym, że są bardzo takie w drodze, bo tam się odwiedza te kościoły stacyjne, tak? To zbudował ksiądz Blachnicki, że ona powinna w zamyśle odbywać się w Rzymie, są kościoły stacyjne, do których się jeździ, poznaje ich historię i tam odkrywa to, czego ten kościół ma nas nauczać. No wiadomo, my w Polsce zna- znajdowaliśmy te kościoły stacyjne rozrzucone bardzo daleko, mimo że byliśmy pod Zakopanem i w Zakopanem <laughs> jest sporo tych kościołów, a mieliśmy wspaniałą parę, która to prowadziła i rzeczywiście szukała takich perełek, żeby to się zgadzało z tym kościołem z Rzymu. Nie wiem, tam kościół świętego Sebastiana, to szukamy kościoła, Sebas- kościoła Sebastiana, gdzie będzie chociaż obraz, nie? No to nas pod słowacką granicę wywieźli, bo znaleźli kościół świętego Sebastiana na samej granicy polsko-słowackiej. Jakiś tam kościół Matki Bożej, to nas siedemdziesiąt kilometrów za granicę wywieźli do Lewoczy w Słowacji, do sanktuarium maryjnego. No i tak jeździliśmy, te kościoły stacyjne poznawaliśmy. I wiadomo, Karolina w ciąży, małe dziecko, spóźniała się, tam później wyjeżdżała, to każdy swoim samochodem. Czasami trudno było to zgrać. Oni rzeczywiście czasami byli trochę opóźnieni, e, czy gdzieś trzeba było na nich poczekać. I któregoś wieczora, prawda, e, tacy bardzo rygorystyczni, konspekt, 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 plan musi być realizowany. Jedna z par prowadzących tam dorwała ich i tam zaczęła krzyczeć, po co przyjechaliście w ogóle, trzeba było w domu siedzieć, wiedzieliście, że jesteście w takiej formie, nie w stanie, to trzeba, to, to, to się nie niszczy dnia całej grupie, wszyscy musimy na was czekać. No i tam cała wiązanka. Karolina, wrażliwa kobieta, rozpłakała się, wybiegła. I pamiętam, później był chyba moment, jakiś świadectw i ona tak usiadła i mówi, dowiedziałem się od was, że jestem tu niepotrzebna, że was opóźniam, że e, musicie na mnie czekać. Ja tu przyjechałam na tę rekolekcję, mimo że nie chciałam.
Jestem w ciąży, ciąża zagrożona, według lekarzy zaraz po porodzie potrzebna będzie operacja. Synek, którego noszę pod sercem, ma wadę serca. I lekarz, jak ja powiedziałem, że jadę w rekolekcję jeszcze w góry, mówi: Boże, zmiana ciśnienia, czy ty kobieta jesteś niepoważna? Przecież to narażasz życie swoje, dziecka. A mąż mój Łukasz mówi, ja mam dogadane z Panem Bogiem, jedziemy, zobaczysz, wszystko będzie dobrze. On mówi, mąż mój ma taki, on taki styl, nie? On zawsze z Panem Bogiem wszystko tak, jak to on ładnie mówi, pozałatwia, nie? I pozałatwiałem, wszystko pozałatwiałem, jedziemy. Eee, no i ja z takim, tak, z taką duszą na ramieniu siedzę, jadę, myślę, dziecko, operacja, zagrożona ciąża. I wy mi mówicie, że tu jestem niepotrzebna. Eee, no i to tak bardzo mną wstrząsnęło. Ja już miałem taki moment, że gdzieś tam pewne właśnie <laughs> takie rzeczy czysto formalne trochę mnie w tej oazie zaczynały irytować. Właśnie takie, że, że czasami brakowało wrażliwości na człowieka, więcej było uwagi na konspekt niż na człowieka, który jest obok. No i wróciliśmy do tego domu. Ja nie zapomnę, na Facebooku czytam do tej pory, czasami szukam tego wpisu Karoliny. Jak ona opisywała, urodziła Wojtusia, no dziecko zdrowe. Lekarz mówi, że cud się wydarzył, że w ogóle no, do ostatniego badania przed porodem było, że jest ciąża zagrożona, że tam jest, e, że, że on się urodzi chory, będzie operacja. Dzieciak się urodził zdrowy, teraz no to już ma, no, w czternastym roku, no to już dziesięć lat będzie miał. E, I to było dla mnie takie niesamowite doświadczenie, nie? Że z taką wielką wiarą oni przyjechali. Dla mnie wtedy tamta, z jednej strony to <laughs> spowodowało trochę taki mój kryzys, to, że było to trudne, ale z drugiej strony może ta przerwa też była mi potrzebna, bo ja sobie uświadomiłem, co mnie w tej wspólnocie pociągnęło lat prawie dwadzieścia temu i jakiej ja tej wspólnoty bym pragnął e, i jakiej wspólnoty ja chcę być częścią. I kiedy w tym dwudziestym pierwszym, przełom dwudziestego pierwszego, dwudziestego drugiego roku e, wracałem do oazy dzięki księdzu Marcinowi Kędzi, e, to, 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 to miałem z tyłu głowy właśnie to, jaka, jaka, jaka ta wspólnota, przynajmniej mam takie rozeznanie, mam nadzieję, że dobre, nie? Jaka ta wspólnota powinna naprawdę być i e, no, czym powinna się kierować. To takie doświadczenie, które noszę, noszę w sercu i to dla mnie zawsze jest takim gdzieś wyznacznikiem, w którą stronę w tej oazie wędrować. Nie wiem, czy się udaje, ale próbuję.
Staram się jak najmniej przeszkadzać, jak się dzielić takimi rzeczami. Myślę, że warto takie rzeczy czasem posłuchać. I No kochani, to my tworzymy te wszystkie wspólnoty. Jeżeli macie pragnienie poznania, spróbowania czegoś więcej, to tak jak słyszeliście, wcale nie tylko łatwych rzeczy. To nie jest wyjazd na każdą wspólnotę formacyjną, ale też na oazę. Nie jest po to, żeby się razem klepać po ramieniu i robić tylko wspólne agape, czyli taką ucztę miłości, gdzie wszyscy są dla siebie mili i się chwytamy za rączki, śpiewamy piosenki, tak jak się czasem oazę spotyka. Oaza to też jest formacja nad sobą, formacja ludzka i czasem trzeba się trochę pomierzyć z, z naszymi słabościami. Czasem trzeba doświadczyć trudnych rzeczy, ale to jest wszystko to, co nas zbliża do Boga. To szukajcie, szukajcie takiego miejsca dla siebie. Być może takie miejsce, miejsce znajdziecie w oazie, właśnie w tym ruchu Światło-Życie, czy tej gałęzi małżeńskiej, rodzinnej, czy tej gałęzi młodzieżowej. Ja dziękuję bardzo serdecznie po raz kolejny. Ksiądz Piotr Gadomski. Jest jeszcze jeden temat, o którym nie powiedzieliśmy. Takim ważnym elementem oazy jest coś takiego, co się nazywa krucjata wyzwolenia człowieka. Dzisiaj zrobimy od tego oddzielny odcinek, oddzielny temat.
Tak, tak, bo to jest, to warto poświęcić temu więcej czasu.
Zdecydowanie.
Więc
Bardzo jestem ciekaw, co będziemy mieli na ten temat do powiedzenia, więc już możecie oczekiwać takiego odcinka za jakiś czas. Zostawcie proszę subskrypcję na tym kanale, zostawcie lajka, żebyśmy wiedzieli, że Wam to się podoba i że chcecie, żebyśmy takie odcinki robili dla Was więcej. Świeczka się już dopala, to jest yy, znak, że musimy już, że już musimy kończyć.
piętnasta trzydzieści się zbliża.
Bardzo Wam dziękujemy za to, że jesteście i do zobaczenia na kolejnym odcinku Spragnieni Duchowości.
Szczęść Boże.